Dzień dobry, witam serdecznie. W takiej nietypowej pozycji, siedząc na podłodze, nagrywam film, unboxing z otwarcia przesyłek z pierwszym i drugim tomem powieści Król Myśli. Tak one wyglądają. To są takie niewielkie, niewielkie, ale ciężkie paczki. Dlaczego postanowiłem nagrywać, nagrać e, otwarcie tych paczek? Otóż, moi drodzy, do niedawna drukowałem w zupełnie innej drukarni niż ta, e, z której przyszły te książki. E, wyczerpał mi się nakład, musiałem zamówić e, nowe książki, żeby, żeby móc zachować ciągłość sprzedaży w swojej księgarence. E, tak wygląda jeszcze, bo to mi został, bo pierwszy, to znaczy tak, e, trzeciego tomu mam dużo. O trzeci tom się nie martwię, bo mam go dosyć sporo, jeszcze na długi czas mi wystarczy. Natomiast pierwszego i drugiego tomu mam stan zerowy, no właściwie no jedna tutaj książka jeszcze z poprzedniego wydruku została, bo ktoś tam zamówił sobie jedną, pierwszą, pierwszy tom i mi zdekompletował mój stan magazynowy. Tak wygląda e, drukowana do tej pory powieść Król Myśli, tom drugi, bo tylko to mogę pokazać, pierwszego nie mam, więc nie pokażę. No i teraz drukuję w nowej zupełnie drukarni, dlatego postanowiłem nagrać to otwieranie paczek. Przede wszystkim hmm, chciałem zwrócić Waszą uwagę na moje miny. Może to być dla niektórych ciekawe, bo jest to drukarnia, z którą do tej pory jeszcze nie współpracowałem. Nie wiem, jak oni mi to wydrukowali. Czy będę zadowolony, czy, czy będę się cieszył, czy będę miał nos na kwintę. No to zobaczymy zaraz. To jest drukarnia Totem z Inowrocławia, która mi wydrukowała teraz te moje książki. Zaraz zobaczymy, to jest tom drugi. Ok, no to pokazałem tom drugi, wobec tego tom drugi otwieramy. Jak to otworzyć, żeby to było... Może jakoś tak spróbujemy tą czapeczkę z tej paczki zdjąć. To każda, każda drukarnia ma jakiś swój taki system pakowania. W tej poprzedniej drukarni by to przysłali w zupełnie innych kartonach, ale to nie ma akurat znaczenia. Ważna jest jakość wydruku, jak one będą te książki wyglądały. I dla mnie jest jeszcze istotne to, żeby one były takie same jak te, które mam. Papier jest ten sam, wszystko jest to samo, ale wiadomo, każda drukarnia ma swoje jakieś tam yy, no, standardy, swoje umiejętności, swoje maszyny. Za każdym razem to może wyglądać inaczej. No i ciekawy jestem, jak to będzie wyglądało dzisiaj. Jak to wyjąć teraz? Oni tutaj troszkę to zapakowali inaczej niż do tej pory, wobec tego ja się muszę zastanowić nad tym. Aha, dobra, mamy to. To zostało dziesięć sztuk. Może zrobimy to tak. Tam jest dziesięć, tu jest pięć, piętnaście. I piętnaście jest tomu pierwszego. To mi akurat tak na maj wystarczy w zupełności. Nie będę musiał więcej. Znaczy w maju będę musiał zrobić kolejny dodruk, bo ostatnio książki mi się całkiem nieźle sprzedają i no i stąd, stąd też potrzeba dodruku. Ale to życzę wszystkim samowydawcom, żeby mieli jak najczęściej potrzebę dodruku swoich książek. To życzę to wszystkim, którzy sami wydają swoje własne książki. Tak przy okazji, tak nawiasem mówiąc, jeśli ktoś z pisarzy, samowydawców mnie ogląda, to proszę o kontakt na maila albo pod filmem, ja się jakoś tam skontaktuję. Po prostu się razem wesprzemy w tej naszej działalności. Bo jak zapewne wiecie, to wszystko wymaga czasu, pracy, reklamy, a jak będzie nas więcej, to będzie nam łatwiej. Także jeśli samowydawcy jacyś oglądają teraz ten mój film, to proszę o kontakt. Zawsze można się nawzajem wesprzeć. Dobra, zbliżamy się do momentu, w którym e, będziecie mogli zobaczyć moją minę. Okej. Moi drodzy, to się niczym nie różni. Może troszkę grubością? Nie, nawet są ciut cieńsze. Papier jest ten sam, wszystko jest to samo. Wszystko jest takie samo. Niczym się tu nie różni. Ciutkę ta jest jakby cieńsza, ale to jest ten sam papier. Nie wiem, jak oni to zrobili, że ktoś tam do mnie mocno pisze, że jedno jest cieńsze, drugie jest grubsze, ale to gdzieś tam o jakiś milimetr może. A może mi się tak zdaje tylko? Nie, chyba mi się tylko tak wydaje.
Że to jest... Nie, ciutkę jest, ta nowa jest ciutkę cieńsza. Ciutkę, a może nie. No dobra, mniejsza o... W każdym razie, nie, no nie mam, nie mam nosa na kwintę, to jest najważniejsze. To jest najważniejsze, bo tak wyglądają książki w lewej ręce, czyli teraz trzymam tę nową, w prawej wydanie z wcześniejszej drukarni, wydrukowane w wcześniejszej drukarni. Wszystko dokładnie tak samo, z tych samych plików, nie ma żadnych różnic, kompletnie niczym się to nie różni. Jest dobrze. Firma Totem z Inowrocławia. Bardzo Was, panowie, gorąco pozdrawiam za to, co żeście tutaj zrobili. No to jest dobra robota. Kawał dobrej drukarskiej roboty. Bardzo mi się to podoba, że to tak właśnie, że to tak właśnie wyszło. To co, zajrzymy jeszcze do e, tego drugiego kartonu, żeby zobaczyć pierwszy i drugi tom, bo tu już nie będę w całości rozpakowywał tego, tego kartonu z drugim tomem, tylko zobaczymy ten tom pierwszy, jak on wygląda. No nie, no tutaj nie ma, no kompletnie nie ma co zarzucić. Jest dokładnie tak samo. Jeśli nawet jest ciutkę cieńsza, to, to, to może być tylko moje takie wrażenie, bo może akurat była mocniej ściśnięta, to nie ma to, nie ma z tym problemu. Grafika w środku idealna, doskonała. Wszystko jest tak, jak powinno być. Nie ma żadnego, nie mam żadnych tutaj zastrzeżeń do, do tego wydruku. Absolutnie, absolutnie nie. I mam nadzieję, że z firmą Totem z Inowrocławia będę jeszcze bardzo długo, długo współpracował. Mam taką nadzieję, po tym, co tutaj widzę. Zobaczymy ten tom pierwszy. Już teraz z większą śmiałością otwieram, bo nie wiedziałem, co mnie spotka, ale jest dobrze. Okej. Ciekawie to pakują chłopaki. To musimy teraz te, te pięć tomów, pięć książek odpakować. To będzie tom pierwszy z tym moim gryfem. No, każda firma inaczej, każda firma inaczej pracuje, inaczej pakuje. Ja później jeszcze tym kartonom, które dostają, które dostaję z drukarni, daję drugie życie, bo w tych kartonach wysyłam je do swoich kupców, także ten papier używany jest wielokrotnie, on się nie marnuje.
No. Dobra. No i tu chyba też nie będzie zaskoczenia. No to musimy otworzyć. Ok. Jest pierwszy tom. No, brzytwa. Moi drodzy, brzytwa. Cudownie to wygląda. Mapki też są, wszystko tak jak powinno być. Pięknie. Pozdrawiam gorąco e, wszystkich pracowników firmy e, drukarni Totem z Inowrocławia. E, moi drodzy, mam nadzieję na dłuższą współpracę. E, tak jak e, obiecałem w te, telefonicznie, tych dodruków postaram się robić jak najwięcej, jak najczęściej. Mm. I myślę, że będziemy z tej współpracy zadowoleni i że trwać będzie ona latami, bo ja nie mam zamiaru przerywać pisania. Nie mam zamiaru przerywać pisania e, książek. Mnie to bawi, ja się z tego cieszę, e, sprawia mi to radość, przyjemność. E, I przez dłuższy, dłuższy, przez bardzo długi czas zostanę samowydawcą, bo według mnie to jest właśnie dobra droga do wydawania książek. Takie się powinno wydawać. Pal licho z tymi wydawnictwami. Można samemu tutaj sobie z tym wszystkim poradzić. Tak jak widzicie, nie jest, nie jest źle. Bo wszystko jest tak jak, tak jak powinno być. <laughs> Wszystko jest tak, jak powinno być. Jeszcze tak mówię, na podłodze nagrywane, no ale to tak troszkę może nieładnie to wygląda. Ja bardzo, bardzo nieprofesjonalnie, że tak powiem, siedzę, ale tak mi było po prostu łatwiej i wygodniej. Tak wyglądają dwa pierwsze tomy powieści Król Myśli, trylogii Król Myśli, które teraz zrobiłem taki mały dodruk po piętnaście sztuk, tak idealnie na maj. Później będą kolejne dodruki. Trzeciego tomu mam dużo, także o niego martwić się nie muszę, więc zamówiłem tylko pierwszy i drugi tom. Mam już teraz czym handlować przez cały maj i myślę, że W tym maju te, te, te piętnaście sztuk, piętnaście kompletów powinienem sprzedać. No może nie, może różnie to bywa. E, dobra, zapraszam Was do księgarenki Marfish. Księgarenka Marfish, o czym już wspominałem, to jest jedyny na świecie sklep. Jedyny na świecie sklep, uwierzcie mi, innego takiego nie ma, e, w którym inflacja nie miała nic do powiedzenia. Od samego początku książki są w tej samej cenie. Nic tu się nie zmieniło. Żadna inflacja nie miała tutaj nic do gadania. I oby było tak dalej, oby było tak dłużej. Oby ta inflacja nie wpłynęła na ceny moich książek w księgarence. Chciałbym bardzo. Jak to będzie? No nie tylko to ode mnie zależy. Ja robię wszystko, żeby, żeby tak się stało, żeby mm, te książki były w cenach takich konkurencyjnych, dostępnych na kiesz- do, dla kieszeni każdego, każdego rodaka, każdego Polaka i wydaje mi się, że ten cel, jak na razie, nawet nie wydaje mi się, ale jestem przekonany, że ten cel osiągnąłem. Cóż więcej mogę powiedzieć? Zapraszam do subskrypcji kanału w świecie Króla Myśli. Tutaj o swoich książkach będę mówił jak najwięcej. I kanał zresztą jest wielotematyczny, bo nie tylko o książkach. Także poruszam na tym kanale różne tematy, aczkolwiek wszystko się wokół tych książek moich tutaj na tym kanale kręci. Tak, jestem zadowolony i wstępnie, że tak powiem, szczęśliwy. Po pierwsze mam czym handlować, po drugie jakość tych książek nie uległa zmianie, pomimo że ja zmieniłem drukarnię. Tak prawdę mówiąc, to tak się dobrze przyjrzeć, to może nawet okładki są ciutkę ostrzejsze. Może. Ale to już jest szczegół. Teraz weź tu bądź mądry. Nie, to tylko takie chyba wrażenie. Teraz już nawet nie wiem, która jest która. Wszystkie są takie same. I o to właśnie, przepraszam, o to właśnie chodziło. Żeby to się niczym jedno od drugiego nie różniło, żeby klienci byli zadowoleni, dostawali produkt dobrej jakości. I tak to tutaj będzie w księgarence Marfish. No tak, tak wygląda ten mój unboxing. Jeszcze raz wam pokażę. Pierwszy, drugi tom. Trzeciego nie pokazuję, bo nie mam trzeciej ręki, to po pierwsze. Po drugie, one są zmagazynowane i tutaj ich nie, nie brałem do pokazania, ale trzeci tom też istnieje i ja mam jego duży zapas. O trzeci tom się nie martwię.
Zapraszam do księgarenki. Daj się ponieść wyobraźni i przenieść się do świata fantasy, w którym niemożliwe nie ma racji bytu. Król Myśli. Zdobądź władzę nad umysłami bogów i ludzi.